Git. No i wygraliśmy.
Ja wracam mi do pierwszej.
No to chodźcie w trójkę, skróciłem mida, Kadziu, zacznij B. Chcesz duale, umiesz czy nie chuja?
Dobra, fokus.
Ja na drifcie jadę.
Ja nie mam rękawków, ale Gucio powiedział, że mi przyniesie na kolejny trening rękawek jakiś.
Jak smok to cancel chyba, co?
Dolny, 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 dolny.
Uwaga, B, uwaga, B, uwaga.
A kurwa, dwóch tunel.
Ja pierdolę.
Brama.
A co ja wziąłem?
Okno dwóch, okno dwóch.
Kurwa. Bramka jest.
Okno leży. Kit tam jest, kit jest w oknie, kit jest w oknie.
Ładny.
Co tam został, dycha? Ja jadę po niego.
Jeszcze do prawej. Nie ma case.
Nice.
Ładny.
Pełne oro, pełne oro, panowie!
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie. Użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Ale to idzie, tylko Izak tam gra w tym teamie.
Ja miałem ostatnio mocek ciężkie chwile w tej lidze i ogólnie, no.
Widziałem jakieś statystyki, kurwa.
No kurwa, tam rekordy Polski pobijałem.
A byłeś w tej, co kierowani, czy tylko Szpero tam się znalazł?
Byłem. Byłem, top 2 mam w kierowaniu.
To we wszystkich, kurwa, się
Chodzimy tego longa?
Dawaj.
Ja
bym wyszedł. Leży.
Jeszcze jeden prawą, Imo.
Ja antystoję. Daję smoka
Ja sobie idę.
Dawaj, dawaj.
Ja antybieg.
Leży leci chyba.
No to już nie mają na zbitkę, co oni? Ej, wbijam na CT, wbijam CT, celujcie
Leży z mida.
Dawaj. Duel. Tak jest.
Dobra. Leży.
Flashuję. Flash, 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 jeszcze jeden. Bum.
Ja dostałem na full mleku jak coś.
Jeszcze dwóch.
Ja od gali zamknę, wiesz?
Auto jest.
Obity, minus 50. I gala.
Kurwa, trzymał to. Nie spodziewałem się go tu.
Nice,
Mocek! No powiem ci. Laserowe to full auto, kurwa.
Jadę za tobą.
Widzę.
Jadę z wami, panowie.
Możecie cofnąć się, mam
Gala. Mid, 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 mid.
To leży.
Jeszcze CT. I auto.
Jeszcze jeden długa.
Ale skanują, skurwysyny.
Czekam na was i wyjeżdżam.
O kurwa. Spalili okno.
Auto, auto blisko.
Nice.
Mid.
I CT i mid, CT i mid.
Brawo. Ale ładnie tam, Kadziu, te hedziki, jak się tam obkręciłeś. Ten drugi hedzik to tak ładnie siadł.
Tak ktoś boosta? Ja zabiję tego, co dołączy.
Ja dam.
Ja pójdę lowerem, no powoli.
On daje hybrydę boost. Do prawej, do środka bardziej będę pikował też z scoutem. Jesteś?
Dolny blisko jeden jeszcze, jak coś uważaj. Jeden mid. Palę mida.
Teraz galę flash panowie?
Nie, Daję flash.
Ja swinguję po prostu.
Gala close.
Bum.
Na krosie. Zeskoczył.
Jeszcze AWP jest na tym, na BS-ie. Jest jeden
Ja smoke długa dali.
Jeden na długiej jest, no.
Ty, CT cofał tak jakby.
Jeden BS, kurwa, na razie.
Ale on teraz cofa do B tak jakby, wiesz?
O, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem.
Ja szybkie plecy, ja szybkie
Blisko drugi BS.
Leży.
Czekaj, nie pikaj, nie pikaj, nie pikaj.
Leży.
Nice, Kiesik.
Gala plecy już blisko.
Uff, jak to siadło, ty, co to?
AWP na longu.
Ja pierdolę, co to za head? Flash długa. Nie, wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Dałem nad was jeszcze.
No jak ja nade dostałem, jak nikogo nie było? Skąd ten nade spadł?
Cofam.
A, gaś był mid, blisko.
Long do site'a może być.
Chodź na B, chodź na B ktoś.
Dolna. Leży.
Nice. Jeszcze top mid jeden. Top mid, top mid, top mid.
Spali BS.
Dwóch top mid, dwóch top mid.
Tata chyba tu albo gala.
Zero ma.
Zero.
I Gandalf.
Mogłem odpuścić. 0 HP ma ta WP. Dobry call miałeś, szkoda, że to mi kurwa nie dostał cipa.
Ej, gracie B popa, ja dam insta bramę sobie i zraszuję przez mida, przez smoka po prostu.
Możemy.
Możemy.
Ja bym zasmokował na cross i do dołka przebiegnę, co? I spalę w biegu.
Oni Hazmo mają znowu, uważaj.
Ja jestem smoku na midzie już, możecie grać jak chcecie.
Flashuję entry.
AWP deep, AWP deep, przejął AB za side. Za grubą i side. Za grubą AWP.
Za grubo.
Dwóch CT biegnie.
Nice.
Dwóch CT.
3 na 3, 3 na 3, 3 na 3.
Wyjdzie dwóch CT, dwóch CT.
Okno. Okno leży, jeszcze jeden brama.
Kurwa, nie, tu nie dwóch ogólnie. Mogę wyjść tego?
On mnie trzyma.
A,
O, Ale magii.
Nie, chyba nie. Ja trzymam bramę.
Brama.
Trzymasz mi okno?
I okno, okno.
Trzymam okno.
Dotknij mi Xbox.
Ale.
Może być przed defaultem teraz, uważaj. I może pomóc.
Ja pierdolę ten.
Mogły kurwa pomóc.
Ja powiem tak, no, Jak jeden się trafił z tych dwóch, to jest win.
Mogły.
Chodź flashować.
Jest? O, za smokiem
Kurwa, ty mnie to się.
Nie bardzo słowo Chujowo, chujowo.
Rozbili.
Dajmy galę z Polakiem.
Przejdź na rampę.
Idę, idę. Smoke me to B. Palę, palę.
Możesz.
Nie palili się, wracam do was.
Nie widzę, daj się.
Plecy już mamy.
Plecy. Dwóch górny skróciło.
Fajna rundka poszła, kurwa.
Ej,
Nie, trzeba jechać na nich.
Czekam na zbitkę.
Na pod X jeden jest.
Chyba nie
Gala blisko, dwóch.
Pikuję.
Dziękuję.
Cofnął.
Zabijecie, możecie wjechać.
Gala.
Gala jeden.
Ja mam AWP, nie?
Nie, nie przebili.
Mogę ci holdować galę z 3.
Ja smokuję i holduję.
Patrzę ci mi dakami. Przyspieszam.
Macie pakę na mnie.
AWP na longu, do prawej, cross.
Zamianka poszła, kurwa, jednak.
Ja spotkałem.
Dziękuję.
Daj smoka w BS.
Daj.
Leży okno znowu. Idę do gali teraz.
Antuję. Paka na galę.
Dwóch długa jest.
Tam w B się rampę.
Dwóch minimum w sajdzie.
Na skaucie! Jeszcze jeden na skaucie, nice.
CT.
Tam wyjście,
Długa, długa i CT w takim razie.
2 na 2 macie. Pochodzi CT.
Razem od prawej.
Nice, AWP biorę.
Nice. Ładna runda.
Dwóch przeskoczyło, może być dolny.
Raz. Jestem dolnym. Długa jest.
Ale mało plecy poszło, ty.
Nie słyszę nic.
Do plecy
Ale nie ma, nie. Jest jeden, niebieska.
Ja mam.
Leży dolny.
Spoko.
AWP na BS-ie, ty.
AWP bez.
Ty masz też
Mogli sklirować B, jak dycha był dolny.
Nie mam nic.
Dwóch mid.
Trzech, trzech.
Trzech, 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 wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Gale może
Do mida, nie, do mida,
Idziemy B, tam Piotrek jest Izak, dawaj, dawaj do niego.
Dawaj. Ja swinguję to, dawaj za mną, masz pakę.
Leży B. Znaczy, nie, nie B, nie B, sorry. CT.
Ostatni powinien być, okej, uważaj.
Ja pierdolę, ej, myślałem, że mi pikuje, no.
Nie pierdol! Co tam?
Kurwa, dziatyga.
Jebany, jaką żmiję zrobił.
Puszczam.
Też B, nie weszli.
Dolny, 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 dolny na pełnej.
Smokuję trupa.
Dałem sobie smoka.
Ja wychodzę, daj.
Dawaj.
Wypalam.
Jeszcze jeden.
Blisko!
Blisko.
Leży, leży, leży.
Długa jest czysta raczej.
Leży do długa.
B czyste w ogóle jest.
Tak, ja jestem.
B czyste, panowie. Pago, pago.
A ja mam pakę! Ja mam pakę! CT jest jeden.
A, ja długo jestem.
Gala podchodzi.
Powinno być.
Leży.
Zabijał gdzieś. CT chyba. Chyba z CT zabijał.
On był dolny. Panowie, wypuszczacie mnie w maliny! Klocu, ale jest gazik, co? U mnie.
No Pago, ty ze mną zawsze grasz, to zawsze z gazik. Nigdy mnie jeszcze nie zawiodłeś. Naprawdę.
Chyba trochę, kurwa, naginasz rzeczywistość, mi się wydaje. Ale na pewno dobrze się gra, na pewno dobrze się gra.
Niż. Przechodź do prawej. Dawaj flash. I ja jadę.
Flashuję.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tej.
Długa jeden. Leży biało.
Druga pompka.
Myszka! Ej, nie działa, nie ruszała mi się! Kurwa!
Blisko.
Co jest?
Wiemy się trzema?
Ja mam zero.
A kurwa.
Tak, ze swingo.
Daj.
Tu raszują.
Leży.
Nice, 2 na 2.
Jeden mógł. Mógł B zająć od biedy, nie?
Tam wszystko może mieć.
Ja będę szukał deep.
Mhm. Mida dojechał.
Jeszcze jeden tu.
O kurwa, nie mam nejda case.
Giniemy.
Nic się nie dzieje. Oni nie wyjadą.
Coś mówisz?
Top.
Dobra, przepraszam. Jeden długo.
Bajcie się.
Mid blisko.
Od iglu.
Leży.
I długa był jeden.
Jeden był B. Za smokiem.
Jeszcze jeden był mid. Uważaj długo skrót.
Izak trzyma górny.
Raczej ma dobrze.
Widzę. Mogą cię trzymać.
Na info raczej.
Ta.
Ja go przepuszczam jak coś, więc poczekaj chwilę.
Możesz do okna iść, Izak.
Ale wiesz, Konrad, jaki to BS jest do odbicia, nie?
Ale wiem, kto klaczuje, Paweł.
A, widzisz. No i lurker, kurwa.
Ale na dwóch dziadów zostajesz, to musisz te plecy, kurwa, patrz.
Dobra, weźmy... Daj smoka bramy ktoś w miarę szybko. Idźmy trzech top mid, ja pójdę dolny. Izak przed długą bądź, idź chodź z nimi.
To dam smoka na bramę.
Flasha na mida, Izak deep, tak żeby gala dostała i spigniecie, ale nie od razu, okej? Poczekajmy na breaka jakiegoś.
Tak mi dorzucili smoka na tego, na bramę.
Stoję blisko.
Do drugiej.
Brama blisko, mid to
Blokuję im smoka, CT. Wyszedł! Leży.
Gala, pala, gala wypalili, Wypalili dopiero.
Gala. Jeden Xbox.
Ja mam longa.
Jeden gala podchodzi, blisko.
Wychodźcie na oko mi.
Smoka dali.
Rotacja jest.
Chodzą?
Jeden leży. Nie wychylam się teraz.
Jeszcze jeden mid.
Mid paka.
Paka na midzie. Pikuję
Paka gala druga.
BS-a wszedł. Do ciebie mógł. Nie.
Możesz się na paczki.
BS.
Weź coś pod dymkę.
Leży.
Leży.
Jest gala druga. Pali. Pierwsza AWP trzyma długą. Ja trzymam, plantuję.
Na gali ma pakę.
Idę do ciebie, Pago, na galę.
Dobra.
Idźcie razem, no.
Chcesz flasha galę?
Ma 1 HP.
Tu nie będzie, tu nie będzie. Możemy tu iść.
Okej.
Się zająć od razu.
On powinien być w PS-ie.
Też. Mogli być długi.
A WP w CT jest głęboko.
No.
Nice.
Weźcie tego.
Znowu zatrzymał smoka znowu na midzie jak coś.
Już raczej nie będzie. Długa, pop, białam. Ja reload.
Fleszuję za plecy. Dwa razy.
Daliśmy chyba rotować w sumie.
Z dolnego może
Nie ma. Jest jednak, nie ma.
Miden wyszedł, on headam.
Ja trzymam galę.
Mi daleko, tak?
Ta, daleko. Zielono może być.
Ja się idę wyjebać, wiesz?
Możesz jechać.
Dolny! Wyszedł mi da, mam zero.
Ale gala.
Nice.
Siedem.
Nice to co.
Weź tu normalnie. Daj smoka mi dobra, uważaj, za smoke zaraz fejduje.
Ja jestem drugi.
Smokuję A kurwa!
Tu B leci. Gala.
Wychylił galę.
Graj lightly, Izak.
Długo obity.
Od CT też biegnę.
Tak, nice.
Dobra.
Nice. Forsowali w ogóle chyba.
Idę tego.
Idę longa. Uwaga, B, B pop.
Ja smokuję, flashuję B.
O, dał pierwszy w ogóle. I flesza.
Git, podejdźmy po tego. Chodź, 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 chodź.
Ja chujowego Polaka dałem ogólnie.
B, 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 B.
Nic nie widzę.
Wyjechał kar.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Kurwy!
Leży.
Smokuję bramę.
Chuję okno.
Zasmokowałem.
Wychodzi.
Weźcie gnatnie na spokojnie, oni nie wiedzą. O kurwa, to odjebał.
Ty, chyba przejechał gość za mną. A, okno, okno ostatni.
Dobra. To wiesz, że ja tu jestem, nie?
Raczej cię słyszę, bo wypierdoliłem. Kurwa mać, no.
Flashuję mida. Flash.
Weźmy galą na lufy, ej, weźmy galą na lufy razem, czterech, nie mają łapówki, chuja mają.
Tak, gale, gale.
Więcej.
Więcej, więcej, na gali.
Jeszcze gala jeden.
Dwóch,
Trzech gala, trzech gala.
No się próbujcie duelować. Stajcie, dwóch stajcie.
Daj jakoś dwa porady.
Nie widzę gali.
Piknął Karusz.
Gala może być?
Nie widzę, teraz, teraz.
No już przed trupem.
Dam CT na przypał.
To leży.
Na spokojnie smoka i na lufy, smoki na lufy. Nie śpieszmy się, bo oni mogą zawerotować, nie?
Idź jak gdzieś albo lewo padł.
Gdzie on leży? Dobra,
Dwóch bez, dwóch bez, dwóch bez.
Dwóch bez. Lewo ci śmigaj, proszę, lewo.
Na razie nic nie ma.
Ja będę flashował cię.
Teraz Dawaj flash.
Flashuję. I za was.
Nice, panowie. O to chodzi.
GG.
GG.